Coś mam wrażenie, że nie starczy mi paliwa na zagotowanie wody, ale paliwa nigdy nie zabraknie Duchowi Świętemu, czyli Jego mocy. Jak jesteście ochrzczeni, jak jesteście już zbawieni, nowonarodzeni z Ducha, jesteście narodzeni z Ducha Bożego, wasz duch jest czysty. Bóg tam może by przebywać przez świętą krew Jezusa Chrystusa, jesteście dziećmi Bożymi. Dlatego domagajcie się o chrzest Duchem Świętym, a chrzest Duchem Świętym to moc, miłość, trzeźwe myślenie. Przede wszystkim moc. Co mówi na ten temat Pismo? Wszyscy razem przebywali w tym samym miejscu wierzący. Nagle stał się słyszeć szum z nieba, jakby uderzenie gwałtownego wichru i napełnił cały dom, w którym przebywali. Ukazały się też języki jakby z ognia, które się rozdzieliły i na każdym z nich spoczął jeden. Wszyscy zostali napełnieni Duchem Świętym i zaczęli mówić obcymi językami, tak jak im Duch pozwalał mówić. I tu się zatrzymam. Innymi językami. Może słyszeliście o takim terminie glosalia. Wtedy jak się jest ochrzczonym Duchem Świętym, to się mówi innymi językami, nieznanymi, bo to Duch wypowiada swoje tajemnice i wie, o co się modlić, i to jest bardzo mocne samo w sobie. Ja nie rozumiem swojego języka, są dary wykładania języków, a mój język brzmi tak. Bo tutaj nagle się zdumieli wszyscy, że przemawiają w innym języku, że rozumieją swoje języki, że nikt ich nie uczył. Jest możliwość, że może być ochrzczony Duchem Świętym i mówić na przykład jakimś dialektem indyjsko-pakistańskim, plemiennym i tam będą rozumieć, no ale ogólnie nic nie będziesz rozumiał. I to jest... I mój język, jak ja zostałem ochrzczony Duchem Świętym, brzmi tak. I ja mam pełną nad tym kontrolę. Mogę się modlić, kiedy chcę. Nie będę wnikał w szczegóły, bo to będzie na moim kanale. Proszę szukać sobie, zobaczyć w szczegółach. Bo ja będę omawiał tutaj Pismo Święte. Chyba mi się choinka przyjarała. Tak więc oczekujcie chrztu Duchem Świętym. A mój język, który dostałem, brzmi tak. Kelaran mosanta la rabake de dike veleri di shinta ravake de takamara hamali hasan tomara bahala reda habali senten lakshtin koreba dive to sinton. Mogę mówić naprawdę, różne odmiany tam są, z 5 chyba znalazłem.
Zawsze to mówię, jak mi jest potrzebne. Jestem szczęśliwy, bo jestem na wiecznie zbawiony. Mój duch jest narodzony z Boga i mam moc. Mogę uzdrawiać chorych, kłaść na nich ręce, mogę działać cuda w imieniu Jezusa, w mocy Ducha Świętego. Pozdrawiam serdecznie, to powinno być waszym życiem, a przede wszystkim życiem wiecznym dla was. Żebyście mieli świadomość życia wiecznego, żebyście się nie bali tak zwanej śmierci, bo śmierć to jest przechodzenie do innej rzeczy, bo jak Bóg powiedział, że ja jestem, to ja mówię, ja Piotr też jestem, bo jestem tu i teraz zbawiony i nie ma dla mnie przeszłości, przyszłości, zawsze jest tu i teraz. Chyba mi się znowu coś zaczyna jarać. Troszkę się rozgadałem, ale mam nadzieję, że w końcu mi się uda zaparzyć tą yerbę, bo ja piję yerbę, bo kawy nie chcę, bo trenuję. Moja wiewiórka oczywiście też chciałaby być zadbana i czysta. Dziękuję, pozdrawiam serdecznie. Duch mówi, w ostatnich dniach wyleję ducha mego na wszelkie ciało i będą prorokowali synowie wasi, córki wasze, młodzieńcy wasi widzenia mieć będą, a starcy sny. Czyli ja się zaliczam do tej drugiej kategorii, gdyż ja mam sny, wizje. O tym też będę mówił, jak rozpoznać mowę Ducha Świętego i wzrastać w Duchu Świętym. I sprawie dziwy na górze, dziwy mogą być tam. Każdy, kto wzywać będzie imienia Pańskiego, będzie zbawiony. To prawda. Ja się napiję yerby. Uff, zaparowały mi okulary, albo wiem, co innego zrobię. Pozdrawiam serdecznie.